Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Kapitan Frog, dzisiaj będziemy nagrać Prop Hunt Portable.
Wbijaj na...
Ze mną jest oczywiście mój brat Krawcik i gość...
I gość specjalny.
Nie, jaki krawcik!
No, Krawcik.
I gość specjalny.
Dobra, krawcik.
I gość specjalny, oczywiście Kamil.
Katmin.
Tak, on...
Czyli Katmin.
Tak, Katmin.
He, no hej.
On jest nowym kolegą na kanale.
Halo!
I dajcie na klent.
Na serwer dwa. Ale serwer dwa czy serwer jeden?
E, se, serwer jeden.
Serwer dwa i dajcie...
Serwer jeden.
Nie, dwa, bo ja jestem na dwójce.
Albo jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Euro... O Jezus.
I przepraszam za głos, jakbym miał, ale przeżywam mutację.
Mam mutację głosu. A ja prawie też.
Jeden. Jeden. Dałeś na serwer jeden.
Nie, dajcie na dwójkę, bo ja jestem na dwójce.
A ja, a ja nie mam mutacji głosu, tylko sam, mam, sam mogę stworzyć mutację głosu.
To daj to pierwsze. No daj to pierwsze, tu co jest? Tu.
Muda. No dobra.
No to...
No nie zabili mnie,
No, no.
Tak, to jest moja nowa y, gra na kanale.
no.
No to wytłumacz, no to...
Tu chodzi o to, że ja na razie jestem oczywiście duszkiem.
Hmm.
A jak się jest takim na przykład ludzikiem,
A ja też jestem.
To jest się łowcą.
to trzeba szukać takich na przykład o takie coś.
E, nie, jestem łewcą. Gdy.
I zobaczcie, on teraz strzela i sprawdza, czy to nie jest jakiś gracz.
O, to jest bardziej.
Jak to jest gracz, to po
Ojej.
To musi go zastrzelić.
prostu dednie.
Ojej.
To musi go zastrzelić i wtedy ma...
I nie można za długo strzelać w przedmioty, bo traci się
No. Bo się
Ej no,
życie.
dedy.
wej, wej, wejdźcie na serwer dwa i, i wejdźcie na polska kropka p l.
Ja tutaj teraz cicho, bo muszę powiedzieć o tej... Muszę powiedzieć o grze, kiedy będzie i w ogóle. I tak.
Jesteś na polska kropka p l?
To zostajemy teraz sami, wy tam nie gadacie.
O, no.
Tylko jesteście cicho. Dobra. Ta gra będzie się pojawiała na kanale, ale raczej...
Po, I powiedz, kto ci dał ten, ten pomysł.
No tak, Katmin dał mi ten pomysł.
Czyli Kamil?
Kamil, tak. Nie będę podawał jego nazwiska, bo to jest nie, niefajnie. Muszę mieć jego pozwolenie. Yy, ale ma na, na imię Katmin, to wystarczy. Yy, pff, Kamil.
Kamil.
Yy, tak. Yy, Katmin se wziął z gry, bo ma taką grę dziwną jakąś, z kotem takim. Patrzcie, jakieś pudełko. To jest pudełkiem na ścianie.
E, nie wiem, ja tak patrzę, ja tak patrzę i się dziwię, co to jest?
A na jakiej w ogóle jesteście grupie? Na jakiej jesteście grupie?
Co to kurczę jest?
Bo jestem na... Ja jestem Pola...
Dobra.
Polska kropka p l.
Yy, tak, to będzie się pojawiać tak jak na przykład w środę jak Kamil przyjdzie, w piątek jak Kamil przyjdzie i może nawet z moim bratem w sobotę i w niedzielę.
Ej, no chłopcy, wbijcie na P L.
Może, mo, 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 może nawet nagramy razem Minecrafta.
Tak. Yy, o, patrzcie.
O, o, jestem szukającym.
Widzicie? Jesteśmy.
Ja, ja jestem
Ej, no
A jak daje się na
szukającym.
ja jestem z wami.
LOL, jak daje się na LOL, to wydaje się takie głosy.
Na jakim jesteś?
Jakieś dziwne, a gdy naciśniecie na celownik, to się zmieniacie.
Ej, no... Bo jestem... Ej, no wy jesteście na tej samej, której ja?
Właśnie się zmieniłem. No kurde, gdzie mi wsadzasz tą nogę?
E, e, o, podawajcie komentarze, jakby, jakby ktoś grał.
Mhm.
Bloody wbił!
Tak.
Bloody.
Ba...
O, znasz go.
No.
E, dobra, to ja, to ja szukam.
Bloody. I Marcin! Marcin! Gdzie jest Marcin i Ziutek?
To ja szukam.
Ziutek.
E, to ja szukam.
Kurde.
O Boże, jestem za dużym ludzikiem.
A czym ty jesteś? Aha.
Ja jestem duchem ciągle. Ej, no ja, na jakiej jesteście grupie?
Aha, aha. Jesteś koszem?
Na jakiej jesteście grupie? Na pierwszej?
Kto jest?
Ej, no ty jesteś w pierwszej grupie?
E, na pierwszym serwerze i goni jakieś pudełko. E, chodź tutaj.
A na jakiej, a jak się nazywa ten serwer wasz?
Ale kim ty jesteś?
Ja pudełkiem.
A ty tak uciekasz?
Nie.
Przede mną?
Ja stoję koło tego kubła takiego.
Którego?
Ej, no na jakim jesteś serwie?
No tego tam, gdzie się schodzi na dół. Tutaj jestem.
Katmin!
Pokaż. E.
I będę twoim
Katmin!
Ała!
zwierzątkiem. Będę twoim zwierzątkiem.
Kamil!
Co?
Patrz, na którym jesteś serwie?
Na tym pierwszym.
Jej.
Tym? Daniel Muda?
Tak.
Ja niech cię znajdę.
O, Rezi wbije.
Nie.
Wbiłem właśnie.
To ty?
Jestem
Katmin, to ty?
E, przy tym pudle?
duchem.
Katmin!
Przy spawnie?
Tak, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Przy spawnie?
Chodź tu, chodź tu. Nie, tu chodź. Wróć, wróć, wróć się.
Tu?
Wróć się, wróć się, wróć
Min!
To ty będziesz moim zwierzątkiem
się. Wróć się.
Katmin!
i będziesz mnie
Tutaj!
Chodź tu, tu, chodź tu,
szukał.
Za tobą, Katmin!
chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Jestem duchem, za tobą! Katmin dwanaście, za tobą.
Chodź tu, chodź tu. O, tak, tutaj, tutaj, chodź tu.
O.
Za tobą, jestem duchem.
Tutaj, tutaj, tak, to ja.
No.
Nie dodaj mnie, please.
No nie dodam cię. I ty mi szukaj propów.
Halo?
O.
Ej, no ja, ja, ja będę za wami szedł.
Tu jest prop jeden.
Ja idę za wami.
To jest prop, ten, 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 ten gówniak mały.
Katmin, jak coś, to ja idę za tobą.
O, proszę. I to jest jeszcze prop. Gdzie są jeszcze propy?
Pamiętaj, że jak będziesz ostatnim propem, to będę cię musiał...
Tak, spokojnie.
Ej no, ej no to my będziemy...
Zobacz, o, tu jest prop, tu jest, tu jest. Ten, to, ten trzecia blacha, to.
Dobra, id idę.
Czekaj, tylko, czekaj.
Idę ukryć...
Sunie, sunę się, żebyś mnie nie dotknął. O, tutaj drugi jest, tu jest drugi. Tu jest drugi. Ale zabij to. No właśnie. O, dwa zabiłeś.
<laughs> O, zaczęło padać.
Tam jest, tu jest, tu jest!
Ej, ale napisz do tego gościa?
O, fuck, o nie, o nie, o nie, o, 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 czekaj, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam.
Ale napisz do tego gościa, że jesteś moim zwierzątkiem. O, tu jakieś pudełko.
Czeee, to napisz mu!
To jest Samuel! To Samuel, nie zabijaj go!
U, u, u.
Katmin, gdzie uciekasz? Nie uciekaj. Gdzie?
Ku, o, to, to, ej, po, uff.
Katmin. Katmin.
Tamten się zabił, dobra. Wychodzę z kampy.
Gdzie ty idziesz, Katmin?
Ej, patrz! Nie, w ogóle nie jestem podejrzany!
O ty.
Kurde, czekaj, idę się zamienić w pudełko.
Aha.
Nie, zostaw go! Ty!
Kurde.
Chamy!
Dobra.
Chamy.
Nie.
Co tam?
Hello?
Jest kolejny.
O, jest tu, jest tu jakieś, jest tu jakieś pudełko.
Ała.
Katmin, gdzie ty jesteś? Gdzie ty idziesz?
Kurna.
Ej, no gdzie ty jesteś, Katmin?
Gdzieś.
Ty.
Gdzie? Gdzie on może być? Gdzie on sobie poradzi?
Ktoś coś widzi? Ktoś coś słyszy?
Hommy.
Bo ja słyszę...
O, hommi, który mnie zabił. O, zdobyłem pięć końców.
Jakich końców?
Kurczę, mam dziesięć...
O, Katmin, wreszcie cię znalazłem.
Mam... Mam dziesięć życia.
Idę cię zabić, Katmin.
A ja dwadzieścia pięć.
Ej, no kiedy się to skończy?
Eee, za trzy...
Za kilka sekund.
No chyba, że my wygraliśmy, tak, wygraliśmy.
O, a kim
O,
Jest.
jesteście? No nie jestem
ja.
A, jestem takim...
ogromnym czym.
Ja jestem propem i jestem, jestem deskowym tym.
Ja,
I muszę...
ja jestem koszem. Koszem na śmieci ogromnym.
O, cofnęło mnie.
Czekajcie, muszę się w coś innego zmienić, bo jestem za duży. Jestem za ogromniasty.
A! A! Kurna.
Okej, jestem pudełkiem.
A ja nie chcę być pudełkiem, ja chcę być tym. Kurde, tym. O, jest.
Ja się...
Nie!
Ja się...
Zabiją mnie zaraz! Uuu.
A czym ty jesteś?
Tutaj będę, tutaj będę.
Dobra. Pa, ej, pa, patrz jaką mam kam.
O kurde.
Pa, patrz, gdzie się skampiłem.
No, a patrz jaką ja mam.
Jezu, zabiliście mnie, no debile.
Patrz jaką ja mam. Kurde.
Ktoś mnie zabił.
No czemu się nie... Cicho, cicho.
Ty.
Patrz! Jaka kampa!
A, ej, daj, daj sobie tutaj.
Gdzie wy jesteście? Tutaj? Przy tym koszu? Tutaj?
Widzicie? Na tym polega ta gra.
Ej, no kto chce być moim zwierzątkiem?
Kurde.
E, na przykład możesz, e, piszcie w komentarzach, kto już grał w tą grę.
Jakieś pudełko tutaj lata.
Hehe.
To, to ty, Samuel?
Ale fajna kampa. Gdzie ty? Co? Gdzie? Rezi, chodź tu do mnie.
Nie.
Rezi.
Jestem tu.
Gdzie?
Łelo. Tutaj. Z... Gdzie ty biegniesz?
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
Ej, panie!
Setna kampa.
Nic tu nie ma.
Nie?
Nic tu nie ma. Tu, nic tu nie jest w ogóle podejrzane. Aha.
Nie.
Nie w ogóle.
Udało się.
No.
Patrz, mnie też nikt nie podejrzewa.
O!
Jej! Skurcz, skurcz.
Jest! Jest!
Kurczę!
Jest!
Co się tam stało?
Nie, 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 nie. Mm, kurczę. Pewnie widzicie teraz, Katmin is dead. O, oho, tu jest jeden.
Będę musiał jeszcze czekać znowu.
Uff. Ej, patrz, tu jest homi jakiś. Ej, Katmin, gdzie jesteś? Bo tu jest jakiś homi.
Mhm.
Chodź tu do mnie, tu jest homi.
Gdzie wy jesteście?
Tu jest homi, ale mnie nie dedaj. Kurde, ktoś tu idzie.
Gdzie wy jesteście?
Kurna mać.
<gasps> A chomiego zostawili.
Hmm. Ej no! Ej no! Katmin! Jestem za tobą! Jestem tu!
Weź się, nie wygłupiaj.
O, idę go zabić, bo teraz wiem, gdzie jest.
Gdzie jest ten chomi? Który on był?
Ja go właśnie...
Halo? Jestem...
Ja go właśnie dedłem!
Honny.
<coughs> Kaszel po chorobie.
Dro... <gasps> Rollercoaster World wbił.
Ta.
Jasne.
No?
Ale co grasz? Minecrafta czy Propa?
Czekaj, bo to tak...
W Minecrafta! Znaczy w propa.
Jest! Zabiłem jakiegoś playera.
Ja idę na pudełko, do takie ogrom... na takie dwa ogromne pudełka.
<clears throat>
Ej no Katmin, widzisz mnie ta na takich ogromnych dwóch pudełkach?
Yy, na jakich pokaż?
Na takich ogromnych...
Kurde.
O, właśnie ktoś zabił, widziałem kapitana Froxa.
No bo dedłem się.
Gdzie ty jesteś?
No właśnie, no, na tych pudełkach.
E, po, e, pokaż, w której to miejscówce.
No tu.
Ej, gdzie jesteś? Katmin! Jestem duchem! No nie.
Kurczę.
O, jestem koszem.
I, aha, minusem jest to, że od czasu restartujecie.
piętnaście. No właśnie. To jest minus. Niestety.
Ej, no nie mogę się zmienić. Zmieniłem się. Kim wy jesteście?
Czymś.
No czym? Bo ja jestem mm, pudełkiem papierowym.
Ja też.
To ja idę do was. Jesteście tutaj?
Chwila, o, mam pomysł.
Gdzie jesteście?
Bo ja jestem...
Ja, je, ja jestem przy tym ku, ja jestem przy tym wielkiej tej. E, tu, tutaj. Tutaj jestem. Aha, nie, nie, błagam, ja będę twoim zwierzątkiem.
Gdzie?
Ty, jak mnie znajdziesz, to będę twoim zwierzątkiem.
Nie! Nie! Właśnie ktoś chyba za mną idzie.
Jestem tutaj.
O nie.
Gdzie? Bo nie widzę do góry nogami.
No. No tutaj. O nie, nie, e, czy ty tu, nie, to nie ty.
Nie, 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 nie.
Szybko, szybko, szybko.
Czemu, czemu się zamieniłem koszem?
E, tam, szybko, tam po lewej, tam po lewej. Tu, tu i...
Ja biegam koło gościa, a ten mnie nawet nie
Gdzie?
I, i chwila, gdzie to?
zauważył. Kurczę.
Nie pa- a, to jest gdzieś chyba indziej.
Co to jest? Co to tutaj tak lata?
Hej.
Ja kosz.
E, ja jestem przy tym, tym, ja jestem przy tym, e, ja jestem gdzieś...
No wreszcie jestem małym
Tu?
O, e, on, e, nie, nie, nie tutaj, nie tutaj.
pudełeczkiem.
Tak,
Ła!
O, elo.
tak, tak, to ty. To cześć, to idziemy, to jestem twoim zwierzątkiem.
A gdzie wy jesteście?
Tam był za tobą, tam był za tobą, tam, tu, tutaj jest jeden, widzisz go?
Ja jestem takim pudełkiem, który wszędzie lata. Ui.
No to już go zastrzeliłeś.
Dwa!
Dwóch zastrzeliłeś.
Czekaj. Bo tutaj też taki chyba jeden jest podejrzany.
Tak, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu. Jakiś lol, czy coś takiego. Lol.
Który ten?
Tak, ten z tyłu, no.
O, o czekaj. O tak.
To ja się odsunę. E, na,
O kurde!
Nie!
Zwiewa!
napisz, napisz mu, napisz mu, że jestem twoim zwierzątkiem.
Zwiewa!
To ty?
Nie!
O!
Na... Na. Kurczę, filmiki mi tu przychodzą.
Uuu. Wszyscy do mnie strzelają jak wariaci.
Sorry! Sorry widzowie za te wrzaski.
Ale to jest strasznie stresujące.
Ej, Katmin, to jesteś ty?
Tak.
A to ja cię nie zabiłem. To ja? Ej, jak?
Tak! Tak, to ty!
A to sorry, nie zauważyłem. To teraz ja za karę się dednę.
No w sumie też, bo nie chcę być tym.
No, fajnie. Będę kamerkowcem.
Patrzcie.
Chwila, muszę na chwilę pójść.
Będę waszym zwierzątem.
Halo? Aha, dobra, pa.
Uff.
Nie zabili mnie, nie.
Kamila będzie musiał za chwilę iść.
Szkoda, a wtedy zakończysz odcinek.
Nie, będę jeszcze nagrywał.
Um, bum.
Mam nadzieję. A, a o której...
I tak za chwilę będę, i tak za chwilę będę musiał kończyć, bo już jest dwanaście minut.
A, a ile możesz nagrywać maksymalnie?
piętnaście minut.
Mhm.
Ej, no kiedy będzie, kiedy będziemy ten, kiedy już koniec? Kim ty jesteś?
E,
Ty jesteś tu?
e, ja...
Mm.
Kto to chodzi?
E, o, a nie, gdzie jesteś?
Katmin!
Gdzie?
Jestem tutaj.
Czekaj, stój! O, jestem. O, widzę cię, jestem za tobą, bo jestem duchem.
Jesteś ty duch pudełka.
E, aha, aha, ja się miałem przecież za sześć, dobra, dzięki.
Katmi, jestem za tobą!
Aha.
A. Dzisiaj.
Wychodzę.
Uuu.
Dobra, i na tym zakończymy nasz odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i cześć. Nara.